Wyobraź sobie pełny makijaż bez tuszu do rzęs. Brzmi jak herezja, a jednak full face no mascara podbija social media. Ale czy jesteś gotowa, żeby pokazać się światu bez tej jednej warstwy pewności? Zawsze myślałam, że tusz to podstawa. Bez niego czuję się, jakbym zapomniała ubrać buty. Ale nagle na TikToku widzę dziewczyny, które rezygnują z maskary i wyglądają świeżo, naturalnie, pewnie. Spróbowałam raz, drugi i wiesz co? To wyzwanie dla ego. Też masz tak, że czasem czujesz się nie do końca gotowa, jeśli czegoś nie zrobisz jak zawsze? Ale może właśnie wtedy, kiedy odpuszczamy, pokazujemy prawdziwą siebie. Złapałam się na tym, że bez tuszu bardziej skupiam się na skórze, na brwiach, na tym, żeby czuć się dobrze w swojej wersji nieidealnej. I to jest taki mały, mm, mały test, czy naprawdę potrafię polubić siebie bez filtra, bez tej jednej warstwy, którą zawsze nakładałam na wszelki wypadek. A ty? Zdarza ci się eksperymentować z makijażem, żeby sprawdzić, jak się czujesz w nowej wersji siebie? Czasem wystarczy jeden dzień bez tuszu, żeby zobaczyć, czy ta pewność siebie nie zależy od konkretnego kosmetyku. Może to właśnie twój sposób na lepszy humor, kiedy wszystko inne zawodzi. Spróbuj jutro czegoś innego. Może bez tuszu, może z nowym kolorem na ustach. Daj sobie szansę zobaczyć siebie w nowym świetle. Kto wie, może odkryjesz coś, co stanie się twoim znakiem rozpoznawczym. Zaryzykuj i zobacz, jak zareaguje świat.